Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić sernik. Sernik o smaku truflowym. Sernik bardzo łatwy, szybki, naprawdę wszystkim polecam. Będzie to sernik, tak jak mówiłam, szybki, więc będzie to sernik na ciasteczka. Potrzebujemy blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Blaszka ma wymiary 36 na 26 cm i jest wyłożona czekoladowymi, takimi kakaowymi ciasteczkami. Jest 15, 22 ciasteczka. Także o, coś takiego. Ja sobie już tutaj odstawię. Będzie nam też potrzebny i tutaj właśnie wszystko zależy. Jeden albo dwa budynie waniliowe lub śmietankowe, każdy budyń po 40 gramów bez cukru. A zaraz później powiem, dlaczego jeden lub dwa. Troszkę pasty waniliowej lub olejku waniliowego, cukierków, trufli. Ja mam tutaj różne trufle, około 20-30 deko trufli. One będą nam potrzebne do przystrojenia sernika. W końcu sernik ma być o smaku truflowym. Szklanka drobnego cukru. Jeżeli lubicie słodki, dajcie szklankę. Jeżeli nie lubicie słodkiego, dajcie pół szklanki. Około pół puszki. Ja zużyję takiej masy kajmakowej, ale ja mam o smaku truflowym. Jeżeli chcecie, możecie dać troszkę takiej masy później więcej. Ja myślę, że pół mi wystarczy. Duża taka łyżka stołowa roztopionego masła. Jedna łyżeczka kakao. 6 dużych jajek, to są jajka Elki. Około 4-5 łyżek śmietany 30 i kilogram dobrego sera. Ja mam sera z wiaderka i jest to, ja zawsze robię na serze z Włoszczowa. Uważam, że jest najlepszy. I to wszystko, słuchajcie. Prawdę mówiąc, można już sobie piekarnik nastawić na grzałka góra-dół na 160 stopni. Niech się grzeje. Bo tak jak mówiłam, sernik będzie bardzo szybki. I zaczynamy. Jedna bardzo ważna sprawa. Wszystkie tutaj nasze składniki muszą mieć temperaturę pokojową. Także ser, który dajecie z wiaderka, też musi mieć temperaturę pokojową. On nie może być wyciągnięty prosto z lodówki. Dodajemy tutaj nasze roztopione masło. O.
Tak. Dodajemy do sera śmietanę 30, tak jak mówiłam. O, gęsta, fajna. Raz, dwa, trzy. Dam 4 łyżki. O, 4 łyżki gęstej, słodkiej śmietany 30. Do tego dodajemy troszkę pasty waniliowej. O, tak. I tu będziemy dodawać żółtka, a białka do osobnej miski. Żółtka mamy dodane i teraz połowę cukru wsypujemy tu. O, ja mam tak niepełną szklankę, a połowę będziemy wsypywać do naszych białek, jak będziemy ubijać. To na razie możemy wymieszać ręcznie, łyżką. Tak, odstawiam i ubiję białka z cukrem. Po prostu będę ubijać i pomalutku wsypywać co jakiś czas cukier drobny, wtedy ubije nam się szybciej. Lepiej jest wziąć naczynie wąskie, ale wysokie, wtedy też dużo szybciej białka nam się ubiją. Białka nam się praktycznie na sztywno nie ubiją wtedy, kiedy wpadnie nam tu chociaż troszeczkę żółtka. Także zaczynam ubijanie. Pianę z białek mam ubitą na sztywno. O. I teraz wymieszamy oczywiście z naszą masą serową. Tak. Pierw masę zmiksuję jeszcze naszym robotem. Tak. Odkładam. O. Widać wszystko? Chyba widać. Jeszcze Was przybliżę. I tu wyłożę naszą pianę z białek. Ale troszkę na dnie takie 2 łyżki stołowe zostawię. Delikatnie mieszamy.
Do samego spodu. Jak żeśmy już wymieszali, o, dodamy budyniu. I teraz dopiero wiem, ile budyniu dodać. Moja masa nie jest za rzadka, bo ser był bardzo dobry. Białka się dobrze ubiły, więc dodam budyń tylko jeden. Jeżeli będziecie mieli ser bardzo wodnisty, no to wtedy niestety trzeba dodać dwa budynie. O. I delikatnie mieszamy. Masę mamy wymieszaną. Bierzemy nasz spód ciasteczkowy i będziemy wylewać. Wszystkiego żeśmy nie wylali, troszkę tu zostawiłam. O. Taką szklankę mniej więcej. Tak. Dodam tutaj resztę piany z białek. O, takie dwie łyżki stołowe. To, co zostało. I kakao. Kakao najlepiej przez siteczko, słuchajcie. O. I delikatnie mieszamy. Całe kakao żeśmy już wsypali. Wymieszaliśmy na wyrównaną, o, naszą masę serową nałożymy tą kakaową. Masa serowa kakaowa wyłożona i teraz pomieszajmy troszkę. Takie koliste ruchy.
I teraz już możemy wstawić nasz sernik do piekarnika na środkową blaszkę, temperatura 160 stopni, grzałka góra-dół, na czas pieczenia około 60-70 minut. Oczywiście sprawdzajmy, gdyby się zaczęło przypiekać, to skręćmy o 10 stopni. Jak nam widzimy, że się nie dopieka, musimy dodać 10 stopni na plus, do tak zwanego suchego patyczka. Po godzinie czasu wyciągłam sernik z piekarnika. Słuchajcie, on troszkę popękał, ale to nic nie szkodzi. I tak tutaj przyjdzie nasza masa kajmakowa o smaku truflowym. Pachnie bardzo ładnie i myślę, że też tak smakuje, ale poczekajmy, aż on wystygnie. Po upieczeniu, po godzinie czasu, uchyliłam delikatnie drzwiczki piekarnika i zostawiłam na około 30 minut, żeby po prostu delikatnie on się tak wychłodził, piekarnik. Także teraz tylko zostawię tak i czekam do jutra, także widzimy się jutro. I widzimy się na drugi dzień. Sernik już wystygł. Tutaj mam podgrzaną w mikrofali masę kajmakową, tak delikatnie podgrzałam. Można to też zrobić w kąpieli wodnej, wtedy po prostu lepiej ją rozsmarujecie na serniku. O, tak. I trzeba ją rozsmarować. Masa kajmakowa jest bardzo słodka. Jest to masa kajmakowa o smaku truflowym. Także dlatego sernik będzie miał posmak trufli. Masę kajmakową już posmarowałam ładnie. Jeżeli zostanie Wam masy kajmakowej, wystarczy przełożyć ją do słoiczka, szczelnie zakręcić i może jeszcze kilka dni postać w lodówce. Można ją wykorzystać oczywiście na coś innego, do jakiegoś innego ciasta. Albo na przykład do naleśników. Cukierki wyciągłam z lodówki, żeby były zimne. Odstawimy sernik, bo teraz będę przystrajać sernik. To jak przystroicie, wszystko zależy od Was, naprawdę. Ale ja po prostu takimi zimnymi cukierkami pokroję je. O, tak drobniutko posiekam i posypię sernik posiekanymi truflami.
Brzegi sernika posypałam pokrojonymi truflami, a środek posypię takim groszkiem czekoladowym z białymi kuleczkami. Tu naprawdę jest dowolność. I tak sernik o smaku truflowym mamy gotowy. Oczywiście zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku, bo go przekroimy. I będziemy kroić. Najlepiej, żeby masa kajmakowa Wam jeszcze zastygła. Moja jeszcze nie zdążyła. O, a już Wam przekroję i pokażę. Jest bardzo delikatny. Mięciusieńki. Dzisiaj trafi u nas na stół. O. Tak. Mam pod spodem papier do pieczenia i on się mi chwyta i nie mogę. No, o, już. Tak. No, wyostr. Tak wygląda serniczek w środku. O. I do tego, tak jak mówię, u mnie akurat się leje, ale zaraz wstawię do lodówki, to ona ładnie zastygnie. Masa kajmakowa o smaku truflowym. Także sernik jest o smaku czekoladowym, takim truflowym. Jak się Wam przepis podobał, taki szybki, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!